16. kolejka PKO Bank Polski Ekstraklasy i na dzień dobry starcie Zagłębia Lubin z Motorem Lublin. Goście to zespół, który w ostatnich tygodniach dostarczał ogromnych emocji w każdym spotkaniu i tak też było dzisiaj. 22 minuta gry, strzał Michała Króla i broni Dominik Hładun. Michał Król w 5 ostatnich meczach mógł pochwalić się 2 golami i 3 asystami. Odpowiedź Zagłębia, Mróz zza pola karnego i teraz to Kacper Rosa odbija piłkę. Adamczyk w pole karne, uderza głową Arkadiusz Woźniak, piłka w rękach Kacpra Rosy. Dziś Woźniak w wyjściowej jedenastce po raz pierwszy od początku 2023 roku. Znowu piłka do Arkadiusza Woźniaka. On na bramkę w najwyższej klasie rozgrywkowej czeka od 12 maja 2017 roku i tym razem też piłka do siatki nie wpadła. Teraz Motor przejął piłkę, stracił ją konkretnie Kopacz, Ceglarz. Ceglarz do Simona, Simon strzela, domagają się piłkarze Motoru rzutu karnego, twierdzą, że tu Orlikowski blokował ten strzał ręką. Patryk Gryckiewicz podchodzi do monitora, było wezwanie ze strony WAR-u, jest decyzja sędziego głównego, rzut karny. Kapitan Motoru podchodzi do piłki, Piotr Ceglarz daje prowadzenie gościom 1-0. Dla Ceglarza to czwarty gol w tym sezonie. Końcówka pierwszej części gry i Samuel Mraz po raz pierwszy zmusił do interwencji Dominika Hładuna. Mraz w ostatniej kolejce popisał się hat-trickiem. Dzisiaj trochę mniej widoczny. Początek drugiej części gry. Simon przejął piłkę. Simon na 16 metrze. Simon mógł to lepiej wykończyć Senegalczyk. Hubert Adamczyk najpierw się poślizgnął, ale potem zdążył dośrodkować. Mateusz Wdowiak wolej i dobrze broni Rosa, a Mateusz Wdowiak grał dziś w Ekstraklasie po raz 250. No, to byłaby piękna historia, gol w takim meczu. Wdowiak z kolejną szansą, chyba jeszcze lepszą niż przed chwilą. Dobrze podawał Adamczyk, ale pomocnik Zagłębia tę szansę zmarnował. Co innego! Marek Mróz, 58 minuta gry i Zagłębie doprowadza do remisu. Wrzucał z autu Jach, przedłużył to zagranie Arkadiusz Woźniak i to on notuje asystę przy tym trafieniu. Jach w pole karne, Arkadiusz Woźniak naprawdę aktywny był dziś napastnik Zagłębia, ale Kacper Rosa znów nie dał się pokonać.
Dobry początek drugiej części gry w wykonaniu Zagłębia. Była bramka wyrównująca, potem jednak do głosu znów dochodzą goście. Kaliskaner do Ceglarza i kapitan Motoru marnuje szansę na bramkę numer 2 w tym spotkaniu. Teraz golkiper Motoru do Samuela Mraza. Mraz przed Hładunem, jeszcze przeszkodził mu Bartosz Kopacz i nie ma ósmego gola w tym sezonie słowacki napastnik Motoru Lublin. 78. minuta gry. Ndiaye do Kaliskanera. Kaliskaner, dobra zmiana tego zawodnika. Podał do Mraza, Samuel Mraz i teraz nie ma już wątpliwości. 2-1 dla Motoru. Ósma bramka w tym sezonie Słowaka. Jeszcze rykoszet po tym uderzeniu Mraza od Jarosława Jacha. No i Dominik Hładun był bezradny. Motor w piątym spotkaniu z rzędu zdobył bramkę na 1-0. Motor może po raz trzeci z rzędu z kolei wygrać spotkanie w Ekstraklasie. Ceglarz do Ndiaye i teraz słupek ratuje gospodarzy. Ale w końcu jest najlepsza seria zespołu z Lubelszczyzny w Ekstraklasie wyrównana. Motor wygrywa trzecie spotkanie z rzędu. Po tej kolejce nie będzie żadnego zespołu w naszej lidze z taką serią. Goście są w tym momencie na szóstym miejscu w tabeli, Zagłębie jest 12. Zagłębie Motor 1-2.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.